Czy trenerzy często właśnie czując się zaatakowani, czy uciekają w ten argument, ucinając po prostu to, że rozmówczyni po prostu ma brak kompetencji w tym sporcie?
To jest zawsze pierwsza linia obrony i pierwsza linia ucieczki trenera, który się czuje zaatakowany, niezależnie czy rozmawia z mamą, czy z ojcem. No bo nawet jeżeli to jest ojciec i jak on nie jest, nie wiem, Kubą Błaszczykowskim, ten ojciec akurat, no to ten trener i tak będzie miał argument, że i tak ma większe doświadczenie trenerskie niż jakikolwiek ojciec, który będzie mu próbował tłumaczyć, że on tam się zna, bo wie, co to jest ustawienie 3, 5, 2 i w ogóle tam on już trenował. To <laughs> bardzo odpala. Odpala. To tak jakbym przyszedł nagle, nie wiem, do dentysty, mówił, nie, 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 wie pani co, bo to, co pani wymyśliła, to jest beznadziejna w ogóle pomysł na leczenie mojego zęba. Ja kiedyś oglądałem dwa filmy na YouTubie i w ogóle doktora House'a też oglądałem i ja wiem, że tu trzeba to inaczej zrobić. Nie?